Nic łatwo w życiu nie przychodzi. Jeżeli ja byłem lekarzem prowincjonalnym, który uratował życie człowieka na tyle ważne wydarzenie, na tyle wielkie, że zmieniłem miejsce pracy, zmieniłem miejsce zamieszkania, zmieniłem specjalizację po to, żeby dochodzić prawdy, żeby zajmować się, bo oddział chirurgii ma określony cel. Tutaj chodziło o leczenie chorych po uszkodzeniach mózgu. Więc przeniosłem się do szpitala uzdrowiskowego w Lądku Zdroju, gdzie byłem kierownikiem klinicznego ośrodka rehabilitacji i tam przyjmowałem chorych, co prawda już w odległym stanie, po przebytych urazach mózgu, ale u każdego chorego widziałem ewidentne efekty zastosowanej terapii. Postanowiłem dalej szukać w oparciu o chorych, których mogłem mieć w krótkim czasie po uszkodzeniach mózgu.